Jhin, kurwa, będzie tutaj hiper ultra jungler. <laughs>
Idę na lewo.
Zobaczymy, zobaczymy. Bo pewnie te mobi mi tu nastukają, jak się tylko pojawią.
No na tych pierwszych levelach to pewnie tak.
Wiecie, co ta Shinbi, kurwa, jaką ma fajną właściwość? Nie wiem, czy zauważyliście, ona bardzo mało many marnuje.
Ja zauważyłem, że Shinbi mają to do tego, że bardzo lubią, kurwa, podpierdalać fragi.
Znaczy wiesz co? Tak, a ja w ogóle zauważyłem...
Wręcz, kurwa, uwielbiają.
Ja zauważyłem, że Shinbi nie ma fajnych tego, jak to powiedzieć, właściwości.
Nie no, jak włączysz te wirujące, kurwa, te... Wirujące, kurwa, jebane... Ty, trzech tutaj jest, ja pierdolę. Wirujące te, kurwa.
Ej, właśnie, faktycznie, bo tam u ciebie będzie trzech biegało.
Wilki.
Idę do ciebie. Zapominam, że kurwa w grze przeciwko mobom jest tak pojebane, że kurwa na lewej jest trzech, na środku jeden albo dwóch, a na prawej nie.
Tak.
I zawsze jeżeli...
Nie ma nikogo, no.
No.
Jak chcesz wygrać, to lecisz, kurwa, w prawo.
Tak, to trzeba prawą. Ja chcę sobie trochę pozabijać. No, ci tu widzę, będą kurwa tłukli ten środek. Już Rampage, kurwa, frag Stealer.
Powiedziałem, nie ma kradzenia. Powiedziałem. Czym ty, Michał, grasz?
Gadgetcom.
A, no właśnie, ja mówię, co to mi tu za jakaś Francja wrzuciła to.
Jaka Franca. No kurwa, ci tam będą mucić na tym środku tej.
Nie, bo tak chce mi moby podkradać, zobacz. Leksjany. Będzie mi kradł te moby.
Który?
No, w kalarii.
No zaraz kurwa zrobimy team kill, kurwa i...
Tak.
Ło!
Zjebała mnie. A, ten spadł, kurwa.
A tu Steel se kurwa z tyłu przybiegł.
Ale spadł na... Jebany, kurwa.
Fajnie was porobili jej.
Jeb. Ja jeszcze jestem za słaby, żeby go zabić. Alright, tower is under attack.
No jeden nie gra.
U nas? Nie.
No, stoi na tym, kurwa.
Nie, karty rozdawał. Spokojnie, czemu jak ktoś stoi na środku, to nie znaczy zaraz, że to nie gra. Karty może dokładnie. Patrz, kurde, już znowu żeruje, kurwa, na innych normalnie, Jinek. A ty, kurwa. Łachudro paskudna.
Prawda.
<laughs>
Uderzyłeś ty, ja byłem przekonany, że ten twój czar ją zabije. Nie zabił.
Nie, co ty, za słaby jeszcze jestem.
A ja to ze Steelem, na to czekałem.
No ej, no.
<laughs>
Kim ja gram? No, nie puszowaliście w ogóle.
<laughs> Obraziłeś się, kurwa?
Ta, nie puszowali, kurde, żeś tutaj na takim ogryzku wbiegł tej i nie puszowali, no wiesz co.
No bo nie lecieliście ze mną, no.
Dzinuś.
Dlaczego to
No i co z tego, że nie leciliśmy? Jak byłeś, kurde, na ogryzku, stary, no to przecież ty byłeś na hita tam.
tak się nie robi? Płakajcie się, idę sobie na prawą, tam sobie będę levele zdobywał.
A, leveluj sobie do woli, mordeczko.
Przyjdę na 15, do zobaczenia.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, kto będzie wtedy kozaczył.
Dzinek normalnie jak kobieta. Dzinek, co ci jest? Domyśl się.
Domyśl się. Tak, dzisiaj to było tak w radiu. Domyśl się.
O, farołka przybiegła. Spierdalać, kurwa.
Spierdalaj, ja już biegnę. Ale cię obtukli.
O, <laughs> trochę, kurwa. Idę się zregenerować, kurwa.
Się zregeneruj. Ja tu poczekam, aż przybiegną. Nie będę się jakoś pchał do przodu. A, spierdalaj, kurwa. Cyk. Jep. No kuźwa, czemu tak mało? Co to miało znaczyć, kurwa?
Ha, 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 ha.
Ale mnie pierdyknął, no ty kurna. Kutachu jeden. Jeb z tobą, no.
Podjebie mnie, kurwa.
No stary. Mam wrażenie, że kurde nie doceniasz troszeczkę tych kurwa mobów.
Tak delikatnie tylko.
<laughs> Jeb. I w czaszkę. O kurwa, ale to rzuciłem, niech mnie normalnie szlak trafi. Your skill rising. No gdzie mnie tu kurwa mendo jedna, że... No i chuj jeszcze patrz, nie trafiłem, no. No kurwa, zamiecie morda. Jedziemy z tą fejką.
No kto mi ją ukradł?
No ty ją zabiłeś!
Ja ją zabiłem?
No jasne, że tak.
No tak.
<laughs>
<laughs>
O jebaniutki. A kurwa, many nie mam.
Gdzie wy go do bazy gonicie?
Też nie mam.
No i patrz, patrz, kurwa.
Kurwa, złodziej, kurwa jakiś, kurwa, zakupawera.
O, frak, kurwa, Steeler. To, nie, to jest kurwa.
Frajerzy, frajerzy. <laughs>
To jest jednak,
<laughs>
Ganiają się i ganiają.
kurwa, menda. Takich ludzi to mi nie żal po prostu, kurwa.
Ja nie wiem, skąd ten kamień ty. Nie mam pojęcia w ogóle.
<laughs> Tak. Dominating.
Odjebała mnie!
Tak, tak, zapierdzielił mi ją, czaisz?
Mata.
<laughs> Patrz tego.
Całą obtłukłem i zapierdzielił.
Chyba.
Ja zostawię go tu samego, kurwa.
Jakby co nie ma, cofnąłem się, Dzinek.
No i?
Żebyś tam nie bręczał, kurwa, że cię Steel zaraz pobił albo coś.
Bo ty.
No jeszcze może zaraz na głowę. Pomogę ci trochę.
W życiu bym nie dał rady.
Idę sobie punkty robić. <clears throat> Wroga wieża została zniszczona. No i po co? No i po co?
I po co, po co? 8. minuta, kurwa, i już wieży nie mają, kurwa.
Dobra, co teraz?
Pytałem, żeby nie cisnął wieży. <clears throat>
O, tu w lesie biega ten, kurwa. Odjebać.
Kto?
Po lesie biega, kurwa.
Fejka nam na wieżę wjechała. Co za bijacz. O, no, lejszy. Jeb. No patrz, jeszcze przeżyła wojnę. Jeszcze kurwa za mało damagę mam. Uciekaj, Czemerys, uciekaj, uciekaj, ci mówię.
Chce się wycofać? Czekaj.
No, kurwa, jak ja to rzucam tego skilla, coś mi kurwa nie idzie to rzucenie tego skilla.
No paszli mi stąd w cholerę. Cóż to jest?
Idę cię pomóc.
No spoko. Się nie wiemy.
Masakra.
O, teraz patrz, Steve, tak ci robię. Tak ci robię. No kurwa, o tu sucie jeden. Nie uciekniesz, ty kurwa.
10 punktów mam ty.
Jeb.
Patrz, kolejny złodziej, kurwa.
Kurwa, no skurwysyn jebany, no. Co za parówczak tej.
Kto?
W dupę se tą Kalari wsadź. No ta Kalari, kurna.
<laughs> Zawadiałam?
Co za francol.
No, zaraz zabiję.
Co za kurde kutasi syn normalnie, no. Bo mnie potarga zaraz.
Co zrobił? Bo ja nie wiem.
No stary styl miał już, kurde, był na takim ogryzku, już miał normalnie ten robocika na łbie, już tylko było odliczanie.
No wiesz, wjebała się, kurwa. Tak, pazery, kurwa, tak.
No, a ten na niego skoczył, kurde, to i go zabił.
Ultimatem skoczył?
Co za... No. Jebany śmierdziel.
<laughs> Najlepsze jest to, że z prawej strony same moby walczą, a już są pod inhibitorem prawie.
O, właśnie, widzę, wieża padła. No ten teraz tu kurwa przylazł. Weź tam Czemerys, odpuść tam. Nie, nie róbcie tej wieży.
Nie, nie robię. Co powiedzieć?
Ten tam Kalari, kurwa, widzę, jest posrany.
No to kurwa do ciebie wytłumacz, kurwa.
Dobra, chodź sobie do dżungli. Jeb!
Ale kurwa złodziejka, jebana.
No jest, kurwa, kutach normalnie z niego taki, że
No znowu?
Kurwa, i pewnie mnie, kurwa.
to jest...
Ale kurwa. Gdybym miał tą kurwa sparołkę, kurwa. 8 asyst, kurwa, nie?
Jeb.
Maciarz, kurwa.
O, patrz, kurde, tyle osób było na lewej, a teraz nie ma nikogo.
Tak, i teraz kurwa ja tam pójdę i zawsze kurwa zjadą wstępy, kurwa, nie?
No już to już leci.
No już dobra, nie chcę, kurwa, dobra. Zostaw tam tą lewą, kurwa. Zostawcie tą lewą.
Co?
Nie sama walcz, kurwa, zostawcie, kurwa. Tą lewą.
On nie da rady.
No stary, zaraz nie będzie już, kurwa, gdzie iść tej, bo zostaw prawą, zostaw lewą, kurwa. I nie ma, kurwa...
Ja go zabiłem. Ja go zabiłem.
Patrz, śmierdziel, kurwa, już tylko czeka normalnie. No!
No.
Ale mam lagi, kurwa.
Ty, kurwa. Kutasi, kurwa, synu, żebyś normalnie miłości, kurwa, nie zaznał, jak to mówił, kurwa, Misiek. Chuj mu w dupę i kamień kupę, kurwa.
Tylko że z innej strony bohaterów nie znajdziesz.
No ja wiem, no ale co mam zrobić? Ja sobie idę na razie level robić. No przecież ten, kurwa...
To nic nie porobisz, będziesz tam wieży.
Ten już jest tam, kurwa, osrany z tymi, kurwa, normalnie.
Idę na moby, kurwa.
Z tym zabijaniem, kurwa, tą kalaryną. Debil jeden.
Jaki on miał level na niej?
No ósmy już.
Ale na wybieraniu postaci mistrzowskie jakie miał.
Drogo nie miał. Nie miał w ogóle. Massacre! Yep! Mieć. Your power grows. No, przyjdę sobie robić trochę.
Ja sam moby, kurwa. Pozabijać, kurwa.
Dobra, no i kurwa będę pierwszym junglerem, kurwa, tą gadżetką. Rety, rety.
Spróbuj Czemerysa.
No próbowałem, kurwa, mu ukraść, ale...
Pierdyt.
O ty luju.
Sorry. Ale no walczyłem z tobą, kurwa, dzielnie.
Ten dzielnie jak chuj.
A patrz, ta już przybiegła, patrz, widziałeś pazerek, kurwa? Już przybiegła, kurwa.
No tam już jest stary osrany, kurwa.
Mata, wszystkie moby wybite, kurwa, nie wierzę, kurwa, nie wierzę. O, tu są...
Ja już sobie idę robić, kurwa, moby, kurwa, w ich dżungli. Ty patrz, kurwa, też nie ma. Jin, byłeś tu?
No kurwa.
No a jak? <laughs>
<laughs>
<laughs> Tak też coś czułem, że na bank ty żeś wyczyścił, kurde.
Ja tak chwilkę przeleciałem. <laughs> A tam i Gideon też czyścił, to nie, nasz Gideon, to mu pomogłem.
No patrz, kurwysyna, no znowu, no co za jebana Franca. No ty, kurde, kutachu tej normalnie. Ja pierdzielę, napisz mu, że jest kutachem, bo ja nie mogę.
Nie, nie będę wyzywał, to nie wolno obrażać ludzi.
No, no nie wolno, kurwa, tego chuja trzeba.
No stary, przecież to jest normalnie nie do pomyślenia.
Patrz, z lewej strony macie trzech.
W dupie mam teraz tą lewą stronę, to sobie biegam po prawo. Kurwa, będę biegał normalnie jak ta kurwa i tak się zaraz przeteleportuje i se kurwa zabije. Ciekawe, czy taki kurwa Koziro będzie kurwa normalnie w prawdziwej bitwie, kurwa. Francą. Jep.
Nie ukradł mi, kurwa.
No stary, a czego żeś się spodziewał? A potem wyjdzie z bitwy i będzie, ale jestem zajebisty, ile fragów narobiłem.
Kurwa.
Matko przenajświętsza.
Screena wrzuci i do klanu go wezmą do fejmu.
Tak jest.
<laughs> I powiedzą, nie no stary, kurwa, ten gość to morderca.
Idę se kurwa karciochy rozdać.
No, ty jednak jesteś kurwa uberkoza.
Ten gość to morderca, człowieku.
Środek.
Czemu się nie przeteleportowałem?
Ona się mi tu, stary, wpierdzieliła, czaisz? Ten skoczyła, suka w niego.
Hołwicę.
Patrz, kolejnego mi zajebała, no co za pinda.
No jasne. Stary, to jest normalnie killer, kurde. To jest normalnie nasz... Powiem ci, że gdyby nie ten...
Kurwa, odjebał mnie, no kurwa, przez te jebane moby, kurwa.
<laughs>
<laughs> O Boże! 5 razy cię już zabili.
Nie, bo te moby mnie kurwa zatrzymały i kurwa chciałem kurwa skoczyć kurwa na dziwkarza, kurwa i...
Jesus, Czemerys. Nie no, ja wiem, rozumiem.
Niestety, nie pykło, kurwa.
Yep. Your power grows.
Robi walkę z życia, człowieku.
<laughs>
No teraz trzech to spierdzielają, patrz. Nie ma mobów w dżungli, nie ma, nie ma.
Nie ma tych mobów, kurwa, do bicia, no kurwa nie ma tych.
Nie ma mobów. Nie ma mobów, Czemerys, nie ma. Po co zaznaczyłem dżunglę, żeby mody zostawiać?
Kurwa, co o to chodzi, kurwa? Chuj, będę tu stał i będę czekał na każdego moba, który tu się pojawi, kurwa, jest, są.
Po co dżunglę żem zostawił? Właśnie się nie pojawi. Bo ja tu robię przegląd i jeszcze się nikt nie pojawił.
Ja tu mam już trzech znalazłem i to kurwa frajerze, kurwa.
To ja tam jeszcze nie byłem, no widzisz, że jadę inną część wyspy.
I tu jest, kurwa, trzech.
Jaka kurwa...
Proszę, kurwa.
Wojna, kurwa, na moby, kurwa.
O i tu jest, kurwa, patrz.
Oh, my tower is under attack. No patrz. Osrani z tym haubicerem, kurwa, normalnie tak, że ta ryby, kurwa, normalnie prawie, kurwa, tam pijany na ustach dostoi.
Gdzie co ja ma zrobić, kurwa? Sobie na to. <laughs>
<laughs> Powodzenia, Czemerysk. <laughs>
Jak pełnego mi zapierdoliła, no przecież ona jest niemożliwa, stary.
O, patrz, no. <laughs> Wieżę nam rozwalili.
No dobrze.
O, motherfucker, kurwa.
No i dobrze, no i dobrze. Niech nam kupią tę wieżę, bo chłopie, inaczej to będzie zaraz po nich.
Dobrze, dobrze. Zajebałeś się wszystkie, kurwa.
<laughs> Stary, tam jest tak wyczyszczone, że
To była moja, kurwa.
O, teraz ty go zbiłeś. O nie. A tamta wieża pocisnęła, no jakie głupia, o Jezu.
tam ani pół moba nie oświadczysz.
Nie gąń za mną, Czemerys.
No jak to nie, kurwa? <laughs>
Your skill rises.
To spoko, ja idę Prima robić.
Dzięki,
<laughs>
<laughs>
razem pójdziemy, kurwa.
Dzinek, tak jak ostatnio, tak?
No.
Poszliśmy.
<laughs> Szybki wjazd. Jeb, jeb, jeb,
Ej,
O, stary,
obaj zginęliśmy.
ja mam cztery karty, kurwa.
to był fail roku, kurde.
Stary, poszliśmy robić... Tak, poszliśmy zrobić Prima, obaj zginęliśmy, cały nasz team zginął i przegraliśmy bitwę.
Stary, a to była wygrana bitwa. <laughs>
Wygraną bitwę. No, chcieliśmy sobie tak jeszcze, wiesz, przygwoździć tym Prime'em wygraną, no i chuj.
Tak, to już miała być zabawa, rozrywka i kurde tego typu rzeczy, no i się skończyło, jak się skończyło.
To jest tam.
Nie, no to była masakra. Hono to Rampage, zobaczymy to już.
Wypadł stąd, kurwa, to jest mata, no, kurwa.
<laughs> Wszystkie!
<laughs> Jebać.
Jakie wyścigi, ja pierdolę.
Wszystkie mu zabrałem, stary.
Kurwa, wszystkie mi wyjebał, kurwa.
Teraz te...
Kurwa, szmaciura, kurwa.
Dawaj, Czemerys, z tych trzech to teraz leży trupem.
Dobra, wchodzimy, kurwa.
Dawaj, wjeżdżamy, stary.
Patrz, tak jest.
Wchodzimy.
Pierwej.
Taki chuj, kurwa, normalnie teraz ja ci zabrałem fraga. <laughs> Zły.
No, ta pizda jedna.
No patrz, tam już kurwa znowu skoki kurwa robi. I ja pierdolę, jaki wkurwiający jest ten gość.
Ach, jednego Czemerys skosił, patrz to.
A co ty widziałeś?
Ja żadnego.
Ta jeszcze przybiega, patrz.